Witajcie na kanale sklepu ScrapAndMe, z tej strony Monika. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na prezentację naszej najnowszej kolekcji. Kolekcja nazywa się Sunflowers. Jak już widzicie po stronie tytułowej y, mamy słoneczniki, ale mamy też bardzo takie y, ciepłe, słoneczne kolory. Y, zrobimy sobie szybką prezentację całej kolekcji, przejrzymy sobie arkusz po arkuszu i dodatki, a potem wspólnie wykonamy pracę z tej pięknej kolekcji. Na, z drugiej strony arkusza okładkowego mamy elementy do wycięcia, tutaj takie mm, dekory oraz już takie tradycyjne kółeczka y, z motywem kwiatowym. I mamy też sporo napisów. Napisy są y, czarne na białym tle i białe na czarnym tle, to nowość. Y, I też jest sporo napisów w języku angielskim, możecie sobie dobrać je na różne okazje. To Twój dzień szczęścia, dziękuję, uśmiechnij się, także naprawdę różnorakie napisy i można naprawdę je wykorzystać na wiele różnych okazji. Arkusz zero jeden zero dwa prezentuje się tak. Tutaj mamy piękne, jasne, takie słoneczne tło z pięknymi girlandami kwiatowymi ułożonymi w takie koło. Mamy też tutaj takie fajne chlapania, bardzo delikatne, które właśnie łączą to, to w całość. Świetny, świetny arkusz na layout. Z drugiej strony mamy tło takie beżowo, nawet delikatny, taki jaśniutki brąz bym powiedziała, że wpada. Bardzo akwarelowe, z dodatkami w postaci tutaj takich dekorów, chlapania, delikatnie prześwitujące odręczne pismo i pieczęcie. Arkusik zero trzy zero cztery. Tutaj mamy przepiękne girlandy na górze i na dole. Tło jest takie zielono-żółto-białe, bardzo też akwarelowe, delikatne chlapania. A tutaj mamy też już samo tło, tutaj więcej troszkę zieleni, takiego morskiego prawie że koloru jasnego i też akwarelki i chlapania przepiękne. Tutaj mamy arkusik zero pięć zero sześć i na stronie zero pięć mamy arkusz w same kompozycje kwiatowe. Piękne jest połączenie słoneczników i róż. Świetnie to się prezentuje. A z drugiej strony arkusz, że tak powiem, <laughs> z promieniami słońca, czyli bardzo żółty. Tutaj po rogach jest intensywniejszy, przepiękny, ale to jest kolor. Jest intensywny, ale mimo wszystko bardzo taki, nie wiem jak to powiedzieć, łagodny. Cieplutki jest ten kolor bardzo. Tutaj mamy dwa dekory.
kwiatowe, kompozycje. One się świetnie sprawdzą. Jak tutaj wytniemy taki fragment, to już się fajnie sprawdzi nam jako część dekoracji jakiejś kompozycji kwiatowej na kartce. Arkusik zero siedem zero osiem. Tutaj mamy przepiękną zieleń, bardzo jaśniutką, taką cieplutką, przyjemną właśnie letnią. No i przepiękne kompozycje kwiatowe. Tutaj troszeczkę koronki nam wystaje też. A tutaj mamy tło, które też fajnie się sprawdzi na listki. Jakbyście chcieli z-, z-, korzystać zamiast tych arkuszy z, z listkami do wycinania tutaj naszych, to można świetnie sobie wykrojnikiem właśnie w takich kolorach yy, pasujące listki do tej kolekcji wykrojnikiem wyciąć. Arkusik zero dziewięć dziesięć i tutaj mamy przepiękne dekory, właśnie takie kwiatowe kompozycje na górze i na dole. Tutaj nie ma całego dołu zapełnionego, tylko tak jakby są dwie osobne kompozycje, ale one są połączone taką jakby odbiciem koronki. I tutaj oczywiście ten akwarelowe tło, a z drugiej strony y, przepiękne deseczki, takie jak widzicie połączone. Tutaj widać y, gwoździe, też fajny motyw, bardzo ciekawy y, na jakąś pracę niekoniecznie kartkową. Dodatkowo mamy arkusze z rameczkami i są to dwa arkusze, dwa różne. Tutaj mamy ramki i okrągłe, i troszkę owalne. Też tym razem się pojawiły rameczki kwadratowe. Taką podobną rameczkę już znacie z poprzednich też kolekcji, a tutaj mamy jeszcze inne kolorki. Tak naprawdę każda z tych ramek ma inny odcień. By się wydawało, że na przykład te są bardzo podobne, ale one jednak ta jest nieco ciemniejsza niż ta tutaj. Także naprawdę każda z nich, mimo tego, że są na przykład tu dwie zielone, to są dwa różne odcienie zieleni. Tutaj jest przepiękna, taka prawie że złota rameczka. I tu mamy, to są arkusze Frames jeden i Frames dwa. Kolejny arkusz z dodatkami to są kwiatki. I tutaj mamy piękne słoneczniki, takie delikatne żółte kwiatuszki, białe róże. I to wygląda mi na astry, ale nie jestem pewna na sto procent. Przepiękne kwiaty do wycinania. Szczególnie te drobne kwiatuszki mi się podobają jako właśnie uzupełnienie kompozycji. Cudowne. I arkusik ostatni to jest arkusik z listkami, to są już listki numer siedem. I tutaj mamy właśnie takie listki y, słonecznikowe, że tak powiem, ale też mamy takie przepiękne różnego rodzaju gałązeczki, które właśnie świetnie wypełnią nam y, kompozycję kwiatową. Taka piękna, jasna gałązka też jest y, z kilkoma listeczkami. Te są cudowne takie puszki. Y, bardzo fajnie to się pewnie będzie prezentować w kompozycji kwiatowej. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą kolekcję Sunflowers.
Tak ona się prezentuje, a my się teraz zabierzemy do pracy. Szybciutko Wam powiem, co ja sobie przygotowałam. Chciałabym oczywiście kartkę z tej kolekcji wykonać i ta kolekcja niedługo się zbliża, Dzień Babci i Dziadka. Ona świetnie się sprawdzi zarówno dla dziadka i dla babci, bo dla dziadka można wykorzystać ten deseczkowy arkusik i taki w brązie, a dla babci każdy, każdy arkusz się nada. Ja dzisiaj zrobię sobie kartkę w takim moim formacie i przygotowałam tu sobie już wycięte arkusze z papieru. Pierwsza, pierwsza warstwa będzie z tego przepięknego kwiatowego arkusza, drugą chciałabym troszkę ciemniejszą dać, czyli wykorzystam sobie te deseczki i tutaj takie jasne tło pod moją kompozycję kwiatową. Wycięłam sobie już też arkusik z, z arkusza z ramkami, tą przepiękną, taką właśnie prawie że złotą rameczkę. Będę chciała ją dzisiaj tutaj użyć. Wykorzystam też któryś z napisów, jeszcze nie jestem pewna, którego użyję, ale jakiegoś takiego uniwersalnego, żebym mogła tą kartkę ewentualnie wykorzystać, czy to na urodziny, czy właśnie na Dzień Babci. I wycięłam sobie tutaj troszkę kwiatuszków. Tu mam dwie takie większe kompozycje kwiatowe, kilka takich mniejszych gałązek. Te musiały się pojawić, bo są prześliczne listeczki. I tutaj te pojedyncze też listki, te słonecznikowe sobie powycinałam. Dodatkowo mam białe magnolie. Użyję białych kwiatów, bo są też białe w kolekcji, ale żeby nie było tak bardzo jasno, to przygotowałam sobie też takie żółte, transparentne cekiny. One się pięknie mienią i będą na pewno ładnie pasowały do tych słoneczników. Mam też białego gnieciucha, takiego vintage, i tutaj troszkę takich elementów koronkowych i też taki fajny sznurek, on właśnie jest żółto-biały, więc fajnie się sprawdzi, myślę, że w, w połączeniu z tymi żółtymi kwiatami. Także to są elementy, które ja sobie przygotowałam do mojej pracy, a teraz zabieramy się i słyszymy się jeszcze na chwilkę na końcu filmu. Zapraszam serdecznie.
Karteczka z kolekcji Sunflowers skończona. Prezentuje się tak. Wybrałam w końcu napis To Twój dzień, bo myślę, że on jest dość uniwersalny. Tu w razie czego, jakby ktoś tam na przykład chciał na dzień babci, to wystarczy dodać napis babciu i yy, będzie się świetnie prezentować. Yy, kompozycja wyszła tak. Tutaj trochę wystają nam te słoneczniki, tutaj jest kompozycja z tych wszystkich listków i gałązek. Te listeczki są bardzo, bardzo delikatne, ale są dzięki, właśnie dzięki temu są piękne i świetnie uzupełniają kompozycję. Nie przeważają w niej, tylko ją uzupełniają. Zobaczcie, jak fajnie się prezentują pod tymi kwiatkami te listki od słoneczników. Super. Ta rameczka też bardzo dodaje uroku. Bardzo mi się w ogóle podoba kolor tej ramki. On się świetnie zgrywa kolorystycznie z tymi papierami. Także to jest moja propozycja, jeśli chodzi o kolekcję Sunflowers. Wy się zaznajamiajcie, twórzcie przepiękne prace. Teraz y, będą okazje, żeby tę piękną nową kolekcję wykorzystać. Y, także zapraszam, y, inspirujcie się i twórzcie y, z pięknej kolekcji Sunflowers. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa, pa, pa.